VIDARON, ekspert w ochronie i dekoracji drewna. Lakier akrylowy VIDARON to ekologiczny wyrób przeznaczony do lakierowania elementów drewnianych wewnątrz pomieszczeń, takich jak meble, boazerie i zabawki dla dzieci. Produkt jest wykonany z bezpiecznych dla zdrowia surowców. Spełnia wymagania europejskiej normy P N E N siedemdziesiąt jeden, część trzecia, Bezpieczeństwo zabawek. Powłoka lakieru jest trwała, odporna na zarysowania, ścieranie, działanie wody i detergentów. Aplikacja wyrobu jest wyjątkowo łatwa. Lakier szybko wysycha i cechuje się łagodnym zapachem. Dzięki specjalnym składnikom nie powoduje ciemnienia drewna, zachowując jego naturalny urok. Przed rozpoczęciem lakierowania należy zapoznać się z zaleceniami producenta dotyczącymi stosowania produktu, przygotować niezbędne narzędzia oraz odpowiednio zabezpieczyć miejsce pracy. Przygotowanie podłoża. Powierzchnie przeznaczone do lakierowania powinny być gładkie, suche i wolne od zanieczyszczeń. Miejsca zażywiczone i zatłuszczone należy przemyć benzyną ekstrakcyjną i wysuszyć. Przed malowaniem powierzchnię drewna należy wygładzić papierem ściernym. Ziarnistość papieru dobieramy do stopnia nierówności podłoża. Wykonując szlifowanie, pamiętamy o trudno dostępnych miejscach, tak aby cały element był równomiernie przygotowany do lakierowania. Przeszlifowaną powierzchnię oczyszczamy z pyłu, odkurzając. Elementy surowe charakteryzujące się wyjątkową chłonnością zaleca się zagruntować rozcieńczonym lakierem w proporcji dwa do jednego, dwie części lakieru na jedną część czystej wody. Dotyczy to szczególnie elementów drewnianych o rzadkim usłojeniu. Aplikacja pierwszej warstwy lakieru akrylowego VIDARON. Przed malowaniem należy starannie wymieszać lakier. Lakierowanie wykonujemy pędzlem lub natryskiem pneumatycznym. Wybór metody aplikacji uzależniony jest od kształtu przedmiotu, który będzie lakierowany. Do lakierowania pędzlem stosujemy pędzel z włosiem syntetycznym. Jeśli malujemy pędzlem uniwersalnym, przed przystąpieniem do pracy zaleca się przeszlifować włosie drobnoziarnistym papierem ściernym. Czynność ta zmiękcza końcówki pędzla, wygładza je i usuwa luźne włosie. Lakierowanie rozpoczynamy od trudno dostępnych miejsc. Lakier nanosimy grubą warstwą i lekko rozprowadzamy na powierzchni drewna, wykorzystując jego bardzo dobrą rozlewność. Łączenie poszczególnych części należy wykonywać na mokro w czasie nie dłuższym niż pięć minut. Polakierowany element pozostawiamy do wyschnięcia na około cztery godziny.
Aplikacja drugiej warstwy lakieru akrylowego VIDARON. Po wyschnięciu pierwszej warstwy szlifujemy całą powierzchnię drewna papierem ściernym o gradacji trzysta dwadzieścia. Śliska w dotyku powłoka oznacza, że warstwa lakieru jest właściwie wyschnięta. Szlifowanie wykonujemy do momentu uzyskania gładkiej powierzchni. Dzięki temu wygładzamy podniesione włosy drewna i uzyskujemy idealnie gładką powierzchnię. Przeszlifowaną powierzchnię oczyszczamy z pyłu, odkurzając. Najlepszy efekt uzyskamy poprzez nałożenie dwóch, trzech warstw lakieru w odstępach około czterogodzinnych. Kolejne warstwy nanosimy na całą powierzchnię drewna w podobny sposób jak warstwę pierwszą. Lakier tworzy powłokę o jedwabistym połysku, podkreślającą naturalne piękno drewna. Czas schnięcia drugiej warstwy wynosi maksymalnie cztery godziny. Ostatnim etapem prac jest dokładne umycie i osuszenie narzędzi. Do mycia narzędzi używamy czystej wody. Dokładnie płuczemy pędzel, następnie osuszamy i odwirowujemy.